Wielkie miasto, jakim jest Łódź, w ciągu jednej doby produkuje sto siedemdziesiąt cztery tysiące metrów sześciennych ścieków. Odpowiada to pojemności około czterystu basenów pływackich o długości dwudziestu pięciu metrów. Ciekawa jestem, co dzieje się z tymi ściekami. Czy one trafiają bezpośrednio do rzeki?
Na szczęście nie. Te czasy mamy już szczęśliwie za sobą. Dzisiaj w Łodzi działa nowoczesna oczyszczalnia ścieków i to właśnie do niej trafiają wszystkie nieczystości z terenu naszego miasta i gmin sąsiednich.
Mhm.
Znajdujemy się przed komorą wlotową. To w tym budynku surowe ścieki wpływają na teren oczyszczalni ścieków i znajduje się tam pierwsza faza oczyszczania mechanicznego, czyli krata rzadka.
Mhm.
Tam wyłapywane są e, nieczystości stałe.
Jakieś grubsze takie elementy.
Tak, dokładnie tak. To są gałęzie i inne nieczystości, które mogą spłynąć wraz e, ze ściekami e, kanalizacją ogólnospławną.
Pierwszy etap e, oczyszczania ścieków. Na kracie rzadkiej zostają największe elementy ze ścieków. Nazywają się skratkami. Co dzieje się z tymi skratkami?
Proces jest już w pełni zautomatyzowany. Kiedyś wszystko odbywało się ręcznie, pracownicy oczyszczalni musieli własnymi rękami wyjmować wszystkie osady. Natomiast dzisiaj pojawia się taka automatyczna czyszczarka, wielka łapa, która wszystkie skratki zbiera z krat, wrzuca do kontenera. One następnie są płukane i spalane w spalarni.
Hala krat, drugi etap oczyszczania ścieków.
Tak, to tutaj e, znajdują się kraty gęste. E, Dzięki temu urządzeniu jesteśmy w stanie wyłapywać drobniejsze odpady. E, Niestety te urządzenia e, mają dwa centymetry przestrzeni. Przez to nie jesteśmy w stanie wyłapać patyczków higienicznych, które powodują olbrzymie szkody w naszej oczyszczalni.
Takich patyczków do czyszczenia na przykład uszu.
Tak, te patyczki powinny trafiać do kosza na śmieci, a nie do sedesu. Niektórzy jeszcze o tym nie wiedzą i przez to oczyszczalnia ponosi olbrzymie koszty.
To są stałe części zanieczyszczeń.
Tak, to są skratki, które trafiły do naszej oczyszczalni.
Trzeci etap mechanicznego oczyszczania ścieków – piaskowniki.
Tak, to w tych zbiornikach ścieki po raz pierwszy są uspokojone. Oddzielany jest w nich piasek, który trafił do oczyszczalni ścieków z kratek, które znajdują się na naszych ulicach.
Ostatni etap oczyszczania ścieków – osadniki wstępne, w których gromadzi się kożuch.
Tak, ten kożuch, który wytwarza się na górze osadników wstępnych, jest zbierany do tych lejów i stopniowo podawany do fermentacji, do zamkniętych komór fermentacyjnych.
Do tych czterech biało-niebieskich.
Tak, tych czterech zbiorników.
Jak oczyszczalnia zagospodaruje stałe osady pościekowe?
Znajdujemy się właśnie na szczycie komór fermentacyjnych. To tutaj powstaje biogaz. Z powstałego biogazu potrafimy wyprodukować sześćdziesiąt procent energii elektrycznej, którą wykorzystujemy na potrzeby oczyszczalni, oraz sto procent energii cieplnej. Oznacza to, że oczyszczalnia przez cały rok korzysta z własnej energii i z własnej energii cieplnej.
I to również oznacza, że osady nie zanieczyszczają środowiska, nie są składowane nigdzie, na przykład nad rzeką, tylko są wykorzystywane do no, ważnych celów.
Dokładnie tak. Najpierw osad fermentuje, potem trafia do spalarni i na samym końcu jedynie popioły trafiają na składowisko, które znajduje się za rzeką.
Biologiczne oczyszczanie ścieków. Tutaj uwijają się bakterie i inne organizmy, które ostatecznie rozprawiają się ze ściekami.
Tak, to w komorach osadu czynnego dokonujemy ostatecznego usunięcia ze ścieków azotu i fosforu, czyli największych szkodników, które wraz ze ściekami mogłyby trafić do środowiska.
Czyli rzekami aż do Morza Bałtyckiego, który ma aż nadto fosforu i azotu w swoich wodach.
Wszystkie ścieki, które trafiają z polskich miast do Morza Bałtyckiego, podlegają ścisłym unijnym przepisom.
Ostatni etap oczyszczania biologicznego ścieków. Tutaj żegnamy się z bakteriami. Osadnik wtórny.
W osadniku wtórnym ścieki oczyszczone oddzielane są od osadu nadmiernego. Ten kożuch, który widzimy na zewnątrz, to bakterie i organizmy, które przepłynęły z komór osadu czynnego. Tutaj, jak widzimy, ścieki oczyszczone spływają już do kanału zbiorczego, a osad nadmierny jest częściowo zawracany do komór osadu czynnego, a częściowo mieszany z osadem z osadników wstępnych i podawany stopniowo do komór fermentacyjnych.
Czyli stąd oczyszczone ścieki wypływają do rzeki Ner.
Dokładnie tak. Za chwilę przejdziemy na most, gdzie będzie można zobaczyć, jak ścieki oczyszczone łączą się z rzeką.
Rzeka Ner, tutaj oczyszczone ścieki z oczyszczalni łódzkiej trafiają do środowiska. Jest to dopływ Warty, największa rzeka Łodzi.
Tak, a z rzeki Warty trafiają do Bałtyku. Trzeba podkreślić jednoznacznie, że dawniej rzeka Ner to był jeden wielki płynący ściek. Kiedyś, aby w innych miejscowościach przejść nad tą rzeką, to dosłownie szczypało ludzi w oczy.
No bo ścieki były bez oczyszczania bezpośrednio do niej tutaj wpuszczane.
Dokładnie. Kiedyś ścieki podlegały jedynie oczyszczaniu mechanicznemu. Dzisiaj, jak widzieliśmy, mamy pełne oczyszczanie biologiczne. Dzięki temu znacząco poprawił się stan rzeki Ner, poprawił się ekosystem tej rzeki i dzisiaj już niedaleko stąd mamy ostoje ptaków.